No to wezmę teraz ten krem. No i jeszcze to. To. No to teraz mogę się opalać do zachodu słońca.
O nie! Taka aplikacja kremu z filtrem na pewno nie zabezpieczy skóry przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Po pierwsze, nie może być to krem od tak z przypadku, bez sprawdzenia terminu ważności czy ważnych oznaczeń mówiących nam o tym, czy chroni naszą skórę przed promieniowaniem UVA i UVB. Po drugie, powinna być aplikowana odpowiednia ilość kremu. Przyjmuje się 2 mg na centymetr kwadratowy. Jest taka miarka na dwa palce. Tyle wystarczy, by zabezpieczyć skórę twarzy, uszu i szyi. Po trzecie, krem z filtrem powinien być aplikowany 15 minut przed wystawieniem ciała na słońce. A po czwarte, należy reaplikować taki krem co 2-3 godziny, gdyż pod wpływem potu, pracy gruczołów łojowych i kontaktu z wodą przestaje być stabilny, czyli traci swoje właściwości.